Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony OLIANA. Przychodzę z rozkładem na dzień piętnastego dwunastego, dzisiaj mamy niedzielę i spójrzmy, co karty nam tutaj y, pokazują. Moi drodzy, co jest najważniejsze? Mamy szóstkę powietrza, czyli jest to karta bramy. Odgórnie losowo zostaje nam przekazana karta bramy, czyli karta przejścia. Los w tym przejściu nam pomaga, tak? Dostajemy szansę, żeby przejść z niefajnych energii w energie bardzo pozytywne, z przeszłości w przyszłość, w pozostawienie czegoś, co było niefajne i pójścia y, do, y, ku przodowi, tak? Do przodu. Natomiast, moi drodzy, to jest szansa od losu dla nas wszystkich. Ta karta pierwsza, szóstka powietrza, karta bramy, zostaje nam dana od góry. I teraz jak zobaczymy na dwie pozostałe karty, to tak naprawdę w tych kartach zawiera się nasz wybór. Czy po przejściu tej bramy, która zostaje nam losowo tutaj y, podarowana, można tak powiedzieć, czy pójdziemy w dziewiątkę powietrza, czyli totalne umęczenie, znowu y, jakieś cierpienia, znowu jakieś bóle, znowu jakieś zamęczanie się, jakieś stresowanie, jakieś y, znowu rozmyślanie o przyszłości, czy idziemy w szóstkę ziemi, czyli wyrównujemy swoją, y, swoją psychikę, wyrównujemy wszystkie sfery w swoim życiu, mamy po prostu równowagę i z tą równowagą żyjemy dalej, żyjemy na bardzo satysfakcjonującym i obiecującym poziomie. Moi drodzy, mamy dzisiaj od losu tą szóstkę powietrza i teraz tak, czy ją wykorzystamy, czy nie, zależy już od nas, ponieważ mamy dwa scenariusze, tak? Los nam daje możliwość przejścia, ale los za, za nas wszystkiego nie zrobi. Albo przechodzimy w dziewiątkę powietrza, albo przechodzimy w szóstkę ziemi. Czyli, moi drodzy, w waszych rękach jest wybór. Czy wykorzystasz tę szansę, którą w dniu dzisiejszym dostajemy od góry? Bo szóstka powietrza jest to karta dana z góry. To jest karta losowa. To jest karta przejścia. To przejście jest w dniu dzisiejszym nam dane i nam ułatwione poprzez energię z góry. Natomiast to, co zrobisz po tym przejściu, to już jest Twoja inicjatywa. Czy wrócisz do dziewiątki powietrza, do przeszłości, do cierpień, do rozmyślania, do martwienia się? Czy pójdziesz w szóstkę ziemi, czyli totalna równowaga. Równowaga jest potrzebna we wszystkim. Czy złapiesz tę równowagę i czy pójdziesz po, po swoje, tak, w tym życiu? Czy pójdziesz po sukcesy, po lepsze jutro, po, po szczęście? Więc, moi drodzy, tak naprawdę scenariusze są dwa, tak? Karta szóstki powietrza jest dla nas wszystkich. Dzisiaj dostajemy szansę, ale co zrobimy dalej, to my piszemy, moi drodzy, scenariusz. Albo wracasz do dziewiątki powietrza, albo idziesz dumnie przed siebie z szóstką ziemi. Więc, moi drodzy, zastanówcie się, jak chcecie kreować to swoje życie, ponieważ w dniu dzisiejszym szansę mamy wszyscy. Szóstka powietrza jest nam dana z góry. Tylko kwestia, czy my ją odpowiednio wykorzystamy. Po której opcji się tutaj opowiecie, w którą stronę pójdziecie. I z takim pytaniem Was w dniu dzisiejszym zostawiam. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. OLIANA.